Chroni ją również przed szkodliwym działaniem promieni U V. Tutaj to już pojechali. Cześć, witajcie! W związku z Waszymi wieloma prośbami przychodzę do Was z analizą pierwszej serii pielęgnacyjnej marki Glamshop. I choć nie jestem stałą klientką Glamshopu, to doceniam rozwój polskich marek i gratuluję marce wejścia w nową dziedzinę kosmetyki. Wyrażę oczywiście swoją subiektywną opinię, skupiając się przede wszystkim na potencjalnym działaniu kosmetyku, jak to zazwyczaj ma miejsce, i nawet jeżeli nie zgadzacie się z moją opinią i kochacie Glamshop bezwarunkowo, to nie bierzcie tego personalnie. Napiszcie w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie, Wasza opinia i jeżeli filmik będzie pomocny, to zostawcie kciuka do góry. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału i już zaczynamy. Zacznijmy od opakowań. Ja osobiście nie jestem jakoś specjalnie krytyczna, nie zwracam też uwagi na jakieś fancy buteleczki, bo liczy się zawartość, natomiast tutaj myślę, że warto zaznaczyć, że mimo stosunkowo wysokich bądź średniopółkowych cen, te opakowania nie wyglądają jakoś przynajmniej średniopółkowo. Przechodząc już do składu, jak to seria opiera się na wspólnym mianowniku w postaci składników aktywnych. I zarówno znajdziemy tutaj składniki, które będą dobre dla cer skłonnych do niedoskonałości, takie jak niacynamid, prebiotyki, olej konopny czy szałwia. Natomiast z drugiej strony mamy też składniki, to wysoko w składzie, które bywają problematyczne. Choć komedogenność to jest kwestia indywidualna, to statystycznie myślę, że najczęściej te składniki właśnie wywołują różne problemy skórne, takie jak gliceryna, skwalan, propanediol czy nawet algi. Ale oczywiście nie ma co się uprzedzać, grunt to znać swoją cerę. Jeżeli wiecie, że jakiś składnik jej nie służy, no to wówczas po prostu będziecie mieli ułatwione zadanie, czy coś jest warte Waszej uwagi, czy nie. Najważniejsze jest działanie kosmetyku, a także znalezienie jego funkcji w Waszej pielęgnacji, bo używać coś, aby używać, też jest bezsensowne. I w kolejności pielęgnacji zaczniemy od takiego najprostszego olejku do demakijażu, sto pięćdziesiąt mililitrów w cenie czterdziestu pięciu złotych. Sporo, jak na tak zarówno prosty skład, jak i kosmetyk z tak prostą funkcją, jaką jest demakijaż, oczyszczanie skóry z, z makijażu, z zanieczyszczeń, z filtrów. Nie jest to jakaś wyższa filozofia. Na rynku mamy sporo naprawdę tanich i dobrych produktów. Tutaj też nie mamy niczego odkrywczego, bo od olejek migdałowy na pierwszym miejscu, emolienty, emulgator, witamina E na ostatnim miejscu w składzie. Więc o ile produkt nie będzie cudotwórczo zmywał makijażu, bo jednak jest to marka, e, głównie kolorówki, e, więc mogli stworzyć taką formułę, żeby świetnie zmywała wszelkie produkty, także wodoodporne, chociaż takiej adnotacji nie ma, no to też to nie jest coś, na co warto by było wydać aż tyle pieniędzy. Ale bardzo ciekawy jest opis tego produktu na stronie producenta i aż Wam go tutaj przytoczę. Usprawnia odnowę komórkową, bo myjemy twarz i to jest naturalny proces, do którego olejek niespecjalnie się przyczynia. Poprawia ukrwienie skóry. Ponownie, bo masujemy twarz podczas mycia twarzy. Robimy to przy każdym innym produkcie myjącym. Chroni ją również przed szkodliwym działaniem promieni U V. Tutaj to już pojechali. Jak olejek, produkt, który zmywamy z twarzy, ma jakkolwiek chronić naszą skórę przed promieniowaniem U V. Jedynie produkty, które zostawiamy na twarzy i które mają badania, czyli antyoksydanty czy algi, jak i oczywiście filtry chemiczne i mineralne, mogą chronić naszą skórę przed promieniowaniem U V i to robią. Natomiast olejek do demakijażu? Ktoś tutaj mocno pojechał. To tylko pokazuje, jak producenci potrafią lać wodę w opisach, żeby coś zwykłego przedstawić jako coś niezwykłego. I jeszcze wracając do ceny, taki olejek do demakijażu można zrobić samodzielnie, także z emulgatorem, zamawiając półprodukt kosmetyczny, czy nawet olejek Alterry, który ma mnóstwo emulgatora i który może posłużyć jako półprodukt kosmetyczny i w ten sposób stworzyć za pomocą wybranego oleju, nawet ze słodkich migdałów i właśnie tego produktu można stworzyć mnóstwo swojego produktu do demakijażu. W kolejności pielęgnacji żel do mycia twarzy sto pięćdziesiąt mililitrów za trzydzieści dziewięć złotych i osobiście skład mi się podoba. Początkowo mamy łagodne detergenty, chociaż w sumie sporo środków powierzchniowo czynnych, emulgatora, więc nie jestem pewna, czy ten produkt nie będzie piekł w oczy, bo jednak wysoka zawartość emulgatora potrafi to robić. Natomiast już po tych wszystkich środkach myjących mamy sporo ciekawych składników aktywnych. I fakt, ponownie to jest produkt, który zmywamy z twarzy, więc też te składniki aktywne nie powinny mieć jakiegoś wię-, większego wpływu na naszą pielęgnację i możemy wybrać, y, bardzo tani produkt drogeryjny, y, grunt, żeby właśnie nie miał silnych detergentów, żeby miał ogólnie składniki łagodzące, fajnie by były prebiotyki, e, coś nawilżającego i tyle. To nie musi być nic specjalnego. Więc mimo że skład mi się podoba, mamy tutaj, e, prebiotyki, właśnie algi, ekstrakty roślinne, e, sporo składników nawilżających, te cukrów, em, i parę nietypowych ekstraktów roślinnych, to nadal uważam, że, e, w drogeriach po taniości mamy świetne produkty myjące i niekoniecznie trzeba przepłacać. Następnie tonik, raptem sto mililitrów za trzydzieści dziewięć złotych. I tutaj na drugim miejscu w składzie mamy roztwór z gorzkiej pomarańczy. Całe szczęście roztwór, dlatego że, e, kiedyś użyłam hydrolatu z neroli, czyli z gorzkiej pomarańczy i nigdy nie miałam tak czerwonej twarzy jak wtedy, nawet po kwasach.
I mam uraz, po prostu mam uraz. Poza tym mamy takie standardowe nawilżające humektanty, gliceryna, propanediol, też szałwia muszkatałowa o działaniu antyseptycznym, więc tutaj też coś dla cer skłonnych do niedoskonałości, jeżeli lubią glicerynę i propanediol, które są w wyższym stężeniu, bo wyżej w składzie. Nawilżające, izomerat sacharydowy, także aminokwasy ryżu, algi. I szkoda, że akurat w toniku, bo w innych kosmetykach serii mamy, nie ma prebiotyków, dlatego że to właśnie prebiotyki czy synbiotyki, połączenie pre i probiotyków cudownie dbają o mikrobiom skóry, co jest mile widziane właśnie po myciu twarzy, wtedy poniekąd jest taka odsłonięta, jej pH jest podwyższone, prebiotyki naprawdę świetnie wówczas zasilą naszą mikroflorę. I szkoda, że tutaj ich nie ma, po prostu. Więc w moim odczuciu ten tonik nie jest jakiś innowacyjny, ot po prostu zwykły, nawilżający, odświeżający tonik. No i teraz konkrety, czyli kategoria, która powinna być najbardziej skoncentrowana, serum. Serum przeciwzmarszczkowe, nawilżające, rozświetlające, trzydzieści mililitrów za osiemdziesiąt dziewięć złotych. I po tej kategorii, po tej cenie oczekuję już konkretów. Konkretów w postaci konkretnych stężeń składników aktywnych, jak i też po prostu konkretnych składników o udowodnionym działaniu przeciwzmarszczkowym, skoro jest to serum przeciwzmarszczkowe dedykowane także cerom dojrzałym, między innymi również suchym, bo często tutaj jest znak równości pomiędzy tymi cerami. Na trzecim miejscu w składzie mamy niacynamid. Niacynamid, który jest dosyć tanim komponentem, dlatego tak często i gęsto występuje w kosmetykach, a nie każda cera też się z nim lubi. Na pewno nie w wyższych stężeniach, choć nawet te wyższe stężenia piętnaście do dwudziestu procent można znaleźć po taniości w markach drogeryjnych. Tutaj mamy go na trzecim miejscu, więc szkoda, że producent nie zaznaczył, jakie jest stężenie niacynamidu. Oczywiście nie szkalując niacynamidu, jest to bardzo wszechstronny składnik, który zarówno ma mieć działanie przeciwzmarszczkowe poprzez pobudzenie produkcji kolagenu elastyny, choć powiedziałabym, że tutaj zbyt powierzchowne, aby tak się zadziało, przez zmniejszenie widoczności porów, wyrównanie kolorytu cery. Jest to też antyoksydant, więc dosyć wszechstronne działanie, tylko po prostu zabrakło mi konkretnego stężenia. Dalej mamy skwalan, który jest kompatybilny z sebum naszej skóry, ale też nie każda cera go lubi. I następnie mamy już droższy komponent tetraizopalmitynian askorbylu, a więc stabilna olejowa pochodna witaminy C. Jak to witamina C będzie miała działanie antyoksydacyjne, także rozjaśniające i docelowo ma mieć również działanie przeciwzmarszczkowe przez pobudzenie produkcji kolagenu. Chociaż też tutaj, jeżeli chodzi o badania, to, to różnie to bywa. Niemniej, nie podważając, e, fajnie, że witamina C w takiej pochodnej się znalazła. Ten składnik zazwyczaj występuje w niższych stężeniach, bo już wówczas wykazuje pozytywne działanie, takie jak dwa do trzech procent.
No ale też należy dać mu więcej czasu, żeby zobaczyć wymierne efekty. Więc mamy niacynamid, powiedzmy, że w wyższym stężeniu, witamina C obstawiam jakieś dwa do trzech procent max. Następnie mamy takie standardowe dla serum emulsyjnego, emolienty, gliceryna, oleje, w tym konopny, który bardzo lubię i stosuję tak osobno też w pielęgnacji, algi, sól sodowa kwasu hialuronowego jako ten składnik wiążący wodę w naskórku. Osobiście nie uważam, żeby ten skład był na tyle innowacyjny, żeby to serum kosztowało osiemdziesiąt dziewięć złotych. Po prostu. Zabrakło mi tutaj peptydów, e, nawet w konkretnych stężeniach, a nawet jeżeli nie, to po prostu peptydów, może roślinnych alternatyw dla retinolu, coś, co po prostu miałoby to konkretne działanie przeciwzmarszczkowe, więc przy serum jestem na nie. Następnie krem pod oczy, piętnaście mililitrów, czterdzieści pięć złotych, cena ok i skład również w porządku, zwłaszcza że też jest bezzapachowy. Spora zawartość olejów, emolientów, ciekawych ekstraktów roślinnych, okluzja pośrednia, e, mamy też składniki nawilżające, prebiotyki, algi, no i niskocząsteczkowy peptyd, który ma szansę wnikać głębiej. Produkt nie tyle spłyci istniejące zmarszczki, co zadziała prewencyjnie, nawilży, także pobudzi mikrokrążenie, a tym samym zmniejszy obrzęk, a także ujędrni. Ze względu na niewygórowaną cenę i brak substancji zapachowych uważam to za ciekawą pozycję i jak do tej pory najciekawszą z całej serii. No i teraz kremy. Mamy dwa, na dzień i na noc, i ze względu na identyczną szatę graficzną i po części też pokrywające się składniki uważam, że mogli postawić na jeden produkt, który byłby produktem dwa w jednym. Bo to, czy coś będziemy używać na dzień czy na noc, to jest kwestia naszej indywidualnej decyzji, no chyba że ma retinol, to wtedy na noc. No i przede wszystkim samej konsystencji produktu, gdzie nam będzie odpowiadać, także kwestia upodobań, aniżeli jakiejś tam rekomendacji producenta. No i właśnie, bliżej mi do odżywczego kremu na noc, bo faktycznie ma sporo odżywczych składników, począwszy od emolientu suchego z orzechów makadamia, który jest taką naturalną alternatywą dla silikonów. Ma nadać taką fajną konsystencję temu produktowi. Idąc dalej mamy masło mango, oleje buriti, awokado, konopny, które są kompatybilne z lipidami naszej skóry, więc naprawdę będą świetnie ją odżywiały bez tego takiego efektu obciążenia skóry. Poza tym bez zmian wspólny mianownik, a więc prebiotyki, algi, składniki nawilżające i coś innowacyjnego, bo jest to wyciąg z gorczycy czarnej, który jest częstym składnikiem produktów antycelulitowych, dlatego że on z jednej strony daje takie momentalne uczucie ciepła na skórze, dlatego nie rekomenduję tego produktu cerom naczynkowym, tym samym rozszerzając naczynia krwionośne, wpływając na głębszą penetrację pozostałych składników, no i też sam w sobie daje efekt takiego ujędrnienia napięcia skóry.
Więc uważam, że jest to ciekawe i nie dziwi mnie w sumie adnotacja tutaj, że jest to produkt wskazany dla cer dojrzałych z wiotkością skóry, bo być może właśnie ten składnik da taki fajny efekt napięcia, więc to mnie naprawdę zainteresowało. I co ciekawe, bo oczywiście szukałam już tego składnika w innych produktach na rynku, znalazłam go w trzech produktach marki Pariens. Na plus jest też fakt, zwłaszcza dla cer, które nie lubią tego składnika, że nie mamy tutaj niacynamidu. Także gliceryna jest dopiero na czwartym miejscu w składzie, więc też nie gdzieś tam powiedzmy pierwsze trzy pozycje, dopiero po oleju Buriti, więc myślę, że można by było spróbować nawet zastosować ten krem na cerach skłonnych do niedoskonałości. Z kolei krem na dzień, poza oczywiście tymi składnikami, wspólnym mianownikiem, ma także ekstrakt z czarnego bzu, który jest silnym przeciwutleniaczem, a także ma zadanie wzmacniać ścian naczyń krwionośnych, jest polecany dla cer naczynkowych, więc tutaj odwrotnie, ten na dzień mógłby się sprawdzić na cerach naczynkowych wrażliwych. Poza tym też ekstrakt z granatu, no i pozostałe składniki, które się pokrywają w obu, w obu tych produktach, czy po prostu w całej serii. Także myślę, że cery wrażliwe naczynkowe mogłyby go przetestować, oczywiście jeżeli cena nie jest zbyt wygórowana. Ewentualnie po prostu poszukać tego składnika w innych produktach. Podsumowując, po dokładnej analizie zaskoczył mnie krem na noc, bo jestem autentycznie ciekawa, czy dałby efekt takiego ujędrnienia napięcia skóry. Może kiedyś będę miała szansę przetestować. Na drugim miejscu, jeżeli miałabym tworzyć jakiś tam ranking, krem pod oczy, chociaż też nie do tego stopnia, żebym wrzucała wszystkie inne, których w tym momencie używam, czy te, które mam w zapasach kosmetycznych na rzecz testowania go. Natomiast z całej tej serii uważam, że krem na noc i krem pod oczy trzymają poziom. Pozostałe kosmetyki uważam, że nie są innowacyjne, a na pewno nie na tyle, żeby płacić za nie tyle pieniędzy. Nie wątpię natomiast, że znajdą swoich zwolenników, którzy pewnie będą zadowoleni. Wielka szkoda, że nie poszli w całą serię bezzapachową, tak jak ma to miejsce w przypadku kremu pod oczy, bo w moim odczuciu jest to taka niezapełniona nisza. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie. A jeżeli filmik był pomocny, to zostawcie kciuka do góry, zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!